Siemanko, witajcie z tej strony mister Sory, witam was już w czwartym odcinku z WolfTeama. Yy, zanim przejdziemy do rozgrywki, muszą być ogłoszenia parafialne, jak zwykle. Yy, tak, jakby chciał jakiś ze mną nagrać youtuber, niech napisze w wiadomości prywatnej lub w komentarzu, na pewno się odezwę. Wymagania to Skype i nie musimy nagrywać z tej samej gry, możemy nagrywać z jakiejś innej. Możemy, mogę ja na przykład grać w WolfTeama, a ty możesz grać sobie w C S A. To jest oczywiście do uzgodnienia. I drugą sprawą jest to, że nagrywam w dalszym ciągu Bandicamem, więc jak coś będą dwa, y, jeden odcinek, który będzie miał dwie części y, i może będzie miał dwie części. Jak mi się uda go scalić takim innym programem, to będzie dobrze. No więc dobra, to byłoby na tyle. A, zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i suba. Dochodzimy do gry. Snajperzy, no jestem kiepski w snajpie. No, jestem kiepski w snajpie. Zagramy dwie rundy, starczy.
Dominate every enemy in this sector.
Pozdrówcie YouTube. No dobra, lecimy. Kurczę, granata rzuciła, zranił mnie. Jestem na strzała. A, widziałem. Jeden, jeden H P mu został.
No fatality in red team reported.
Jest, wygraliśmy. Oczywiście dzięki mnie.
Mission complete. We win.
Nie? No, snajperce nie jestem najlepszy, no ale dobra. No i może będę nagrywał dwa odcinki po sobie. Więc bo mam czas. Tak myślę, że może dwa nagram odcinki po sobie. To jest czwarty odcinek.
Dominate every enemy in this sector.
To już... O ja nie to chciałem włączyć. Czekajcie. Wiecie, emocje i to wszystko. Ole mnie mają na heta. Po co ja to wbijałem w ogóle? Trafiłem. No jak tak ty? Wszystko się nagrywa, ty.
No fatality reported.
Dobra, zabiłem jednego pistoletem.
Baby Wolf. First kill.
Jest, wygraliśmy, mamy jednego killa. No, to jest czwarty odcinek, więc jeszcze siedem odcineczków jak coś.
Mission complete. We win.
Później zrobimy, jak mówiłem, e, symulatora tego e, maszyn prac rolni leśnych. I będą może konkurs, a może będzie prezentacja, znaczy może będzie konkurs, albo oddam coś za darmo.
Dominate every enemy in this sector.
Nie.
Zgoda Y, dobra.
Mission complete.
No, więc może będzie zada, y, będę mu oddawał konta w takiej grze, a jak będzie więcej ludzi, to zrobię konkurs.
We win.
To więc może, może i będzie, ale to się dowiecie w późniejszych planach. Znaczy po skończeniu WolfTeama i symulatora prac leśnych.
Dominate every enemy in this sector.
Także już w sumie może za jakieś dwa tygodnie, coś takiego. Widzę tu kampi. Mam go. Jest, zabiłem go. Napiję się.
Mission complete. We win.
dwa jeden kiepsko. Muszę tego. Złota nazbierać na yy, do, dopalacze do wilka, tak jakby.
Charge to the front. Dominate every enemy in this sector.
O, teraz ich jest dwójka, jest ciężej trochę. Już widziałem tam tu. Dobra. Gdzie on jest? Kurczę, zabił mnie.
Mission failed. We lose.
No mają granaty, ja tu nie mogę dodawać. W sumie? Może i mogę. Hmm. YouTube Teamlex. Let's be. Nie ma to jak się chwalić. Kanalek tu ma trzy suby w ogóle, dzięki za suba.
Dominate every enemy in this sector.
<laughs> Tego, nie? Lecimy z pistoletu, na coś będziemy się. Dobra. Tak, mam kanał na YouTube.
Mission failed. We lose.
Oj, kiepsko widzę, to idzie. Oni mają A P I, ja nie mam A P A. YouTube Teamlex, no Boże, no.
Dominate every enemy in this sector.
Na co się chwali YouTube, no nie wiem. Dzieciak czy co? No na pewno jakiś, wiecie, ośmiolatek. O, dwóch na mnie, a gdzie jest ten Miwa? No i później dziwić się, że przegrywamy. No kurczę, no, no stoi. I na co on czeka? No to sam gram. Spoko.
Mission failed. We lose.
pięć zero ostatnio ma. Hmm. Graj Zosia, nie. <clears throat> No.
Dominate every enemy in this sector.
Channel. A, Anglik. I tak nikt nie zrozumie. Kurczę, tak ładnie skakał. Jest. No. Miwa naprawdę, przecież... Kurczę, kamper. No ale... No, ja go miałem. Dobra. No dobra. O! Trafił go za pierwszym razem. No, oni mają przybliżone sześć, ja mam cztery, więc wiecie.
Mission failed.
Body noob. No i się wyzywają. Szkoda takich dzieci, ale dobra. Życie. Camp noob. No i tak patrzę, że sporo gier będzie do nagrania.
Dominate every enemy in this sector.
Kurczę, no znowu mnie zabił. Ale kiepskie staty dwa sześć, ale ja nie jestem dobry snajperki. No, nawet jakby mi tych tak subów nie przybywało, to i tak będę nagrywał, bo mi to sprawia przyjemność, tak?
Mission complete.
No.
We win.
Niektórzy po, przestań, przecież to się nie opłaca, ale mi to sprawia przyjemność i będę nagrywał. No. To jest dla mnie. Please Polish.
Dominate every enemy in this sector.
Speak Polish good, good, good. Nie co. No nie widzę w sumie. No i co? I wysadzi mnie bombą. No wiedziałem, no. Nie ma, nie dam szans. Nie mam szans, o. Lol, co to było? O, trafił go. Traf go, traf go. Traf! O, cztery nacelowane. Ale... Ja pierdzielę.
Mission failed. We lose.
Się napiję. dwa siedem, spoko. A, jak mówiłem, nie jestem dobry. Snajpie.
Dominate every enemy in this sector.
Może zakampujemy. Pójdę tu. No. No i debil, no poszedł tam samo gdzie ja. Przecież mógł iść tam z drugiej strony, no. No kretyn to jest.
Boże, jakie on ma cele. Mhm, ojej.
No fatality in red team recorded.
No przegra. Tu go tyłu zachodzi, robi co z nim chce. O, zabił go, brawo. Pistoletu, O M G. Ale fajny pistolet, też bym chciał taki. O, trafił go w głowę. No i przegrał.
Mission failed.
Ale na snajperska zabijają się pistoletami i nożami.
We lose.
Nie no, spoko. Kto na osi? trzynasta siedemnaście. Więc na pewno się będzie.